Mysłowicki Ośrodek Kultury z radością ogłasza powrót jednej z najbardziej kolorowych i energetycznych inicjatyw Odczarowanych podwórek. W dniach szóstego, trzynastego i dwudziestego maja zwyczajne przestrzenie miejskie ponownie zmienią się w tętniące życiem strefy radości, animacji i sąsiedzkiej integracji.
Głównym celem Odczarowanych Podwórek i tej edycji dwa tysiące dwudziestego piątego jest oczywiście integracja społeczności danego podwórka, danego osiedla, integracja dzieci i również integracja międzypokoleniowa, czyli integracja dzieci z seniorami.
Co nas czeka?
Skupiamy się w tym roku na grach i zabawach, na animacjach, na pokazach tanecznych. Będzie dużo tańca, dużo muzyki, dużo kolorowych balonów i dużo baniek mydlanych.
Każde wydarzenie będzie wyjątkowe, bo jego współgospodarzami są sami mieszkańcy danego podwórka. Pierwsze spotkanie już dzisiaj w godzinach od szesnastej trzydzieści do osiemnastej trzydzieści na placu zabaw przy ulicy Sobieskiego dziewięć.
Zachęcamy Państwa również, gdy będziecie już wiedzieli, gdzie się pojawimy z naszą mokową ekipą, zachęcamy do tego, aby również pochwalić się, co Wy robicie w swojej społeczności. Czy może haftujecie, może piszecie poezję, może rapujecie. Bardzo chętnie zaprosimy Was do tej współpracy podczas dwugodzinnej zabawy i animacji.